Witajcie w piekle.
Witaj, suczko. Czy wy zawsze musicie tu sadzić kartofle? Wy naprawdę jesteście pojebani.
Kurwa, nie pierdol mi tu farmasonów, moja wina, że cię robili na cheatach, he? Trzym pysk, powiedziałem.
Ale z was dzieci neo, ja pierdolę.
Ty suczko, wracaj tu, nie oddałaś mi wszystkich Pokemonów.
Pierdol się, bo kurwa ja mam Pikachu, a ty złamaną głowę. I chuj wam w oczy.
Mam pomysł, pobawmy się w ganianego i będzie spokój.
Kurwa, i ja będę gonić.
I dobrze ci tak, tłusta parówo.
Kurwa. Co za pojebane lundki, jebana neostrada.
To może pobawimy się w chowanego.
Dobra, ale ja od razu mówię, ten kto da dupy, ten robi siat płaski do laski i jedzie z tematem. Ale uwaga, tam nasrałem. Tam. Tam. I będzie jebać gównem. I chuj ci w dupę czerepo. Zasrany Maciusiu z klanu jebany cheaterze.